No więc mówię, no trochę mnie ten filmik dobił. I to nie dlatego, że o mój Boże, ludzie cheatują. No teraz sytuacja taka, że o Jezu, 2 lata temu to spotkałem gościa, chyba cheatował. Nie, nie, on po prostu był lepszy, miał hitrega, coś tam sranie w banie. Takie były odpowiedzi. Teraz o, spotkałem cheatera. Aha, <laughs> skucha, masz wideo, <laughs> pośmiejemy się. Taka jest różnica w tym momencie między w reakcjach ludzi. I to nie jest dobre. Kiedyś jak powiedzieliście komuś, że spotkaliście cheatera, to wam po prostu nie wierzył. Póki mu nie pokazaliście nagrania, jak facet, nie wiem, lata albo coś. No teraz to właściwie co drugą grę możecie się spodziewać, że gościu haksuje. Inna sprawa, że ten numer z Instant Reaperem i rzeczami, które się dzieją na statkach, to jest coś nowego, tego nie było. O cholera. Oni są po drugiej stronie fortu.
Tak.
Czy oni biją ostatniego bossa?
Tak.
Dobra, ja myślę, że możemy podpływać.
Akurat syrena wyskoczyła koło statku. Cudownie.
Magic. Dobra, wysadzam ich.
Taki spróbujesz? Ja wskakuję z drugim kegiem od razu.
Jeden gościu wraca. Drugi gościu wraca. Uważaj.
Dobra, poświęciłem się, bo gościu był, ale zrobiłem im więcej dziur. Możesz ich tłuc.
Zabili mnie. Jak ten facet przeżył? Dobra, myślę, że możemy im kraść. Dawaj, admirał, lecimy. Dobra, podpływam od prawej. Przygotuj się, żeby podjeść przód. O!
Wywaliło mnie właśnie z gry.
O! Zakręcaj. W prawo, w prawo.
Trzymam.
Oj, chyba mamy tutaj makro na miecz.
Podpływam za nich.
Jestem... O, oczywiście martwy.
Oczywiście w tą stronę jest pod wiatr, więc płynę z prędkością 0.
O, nie mam żarcia.
No jestem na Black Screen, ładuję się.
Pieprzony rekin!
Ten kurwa ziomek z tym mieczem to po prostu nie wiem, czy tu mamy kolejnego blurca?
To właśnie mi się wydaje, że mamy makro.
Padłem, ale trzeba im zrobić ostry pounding. No. Trzeba na różowe światełko.
Szkielety nie pomagają, weź tam do nich wystrzel.
Ten położyć maszt, to będzie po
No, co jest? Jeszcze nam się statek szkieletów wynurzył. Po pierwsze musimy, kurde, ogarnąć, bo nie jesteśmy w stanie w tym momencie naprawiać i z nimi walczyć. Jeszcze mamy flotę szkieletów. No co się, kurde, dzieje? Admirał, wracaj, musimy to ogarnąć.
Black screen.
Jeszcze nas cholera szkielety staranowały.
Ja jestem na black screenie.
No co za bullshit, co tu się w ogóle dzieje?
Trzeba wziąć też. Naprawdę.
No co się... What the fuck?
No jeszcze do mnie.
Ej, pierwszy raz mam coś takiego.
A Reaperzy uciekają.
Nie, nie uciekają, oni z nami walczą. I dobrze im idzie. Tak zostaliśmy zrerowani w tym momencie. Dobra, ładować w nich.
No to niedzielny poranek.
Ja bym bardzo chętnie się do nich wystrzelił, ale musicie najpierw na nich położyć trochę ciśnienia. Dobra, zwalniam nas.
Mam marki.
Dobra, obracam nas w prawo. Idź do nich.
A masz tu?
Idź do nich, idź do nich, idź do nich. Death Spiral.
Idź do nich, Bladeł. Are you fixing us?
Admirał, jak ci się skończy amunicja, lecz wybejluj.
Jak tam, Blady?
Ankor ustali, oni prawie toną.
Mhm.
Zatonęli.
Nice.
Gościu ma makron. Jak nic. Nie mogę nic zrobić.
Dobra, wracaj.
Dobra, to oni zatonęli jak coś.
Tak, ja tutaj sobie na niego poczekam.
No idź mi pan stąd z tymi szkieletami.
Ten zielony, no nie?
Tak, ten zielony.
Tak, ten zielony, bo ten drugi był w porządku. What the fuck? Byłoby miło z ich strony, jakby podnieśli Reapera i płynęli tutaj ponownie, na przykład z Galion z Grave'a, co wy na to? A tu są dobre działa, będą długo w zasięgu.
Water Slara. Ja płyną takiego beeline'a robią absolutnego.
Jakby coś odbijaj w prawo. Dobra, widzę ich. Blody idą prosto na ciebie.
Płyną na mnie.
Dobra, admirał, zmiana planów, będziesz odbijał w lewo.
Nie, nie mam konta tutaj.
Dobra, nie masz innego działa?
Nie.
To leć do mnie na wieżę.
Rzucam żagle.
Położyłem im maszt.
Borduję ich.
Zrobię sobie kółeczko dookoła fortu i przylecę ich je walnąć od tyłu. Jak mi się uda.
Borduj ich, bo oni mnie tu biją.
Próbuję, ale ich tak dalej płynie.
Ari, ale w oryginale to było, że Niemcy mnie biją, a nie Francuzi.
Teraz zabili mnie. Kurde. Kurde, dwie armaty, nie mogłem ich użyć. No. <laughs> Zwyzywali nas od dubów. Musisz wrócić.
A już wracam. O, moje syreny nie wydają flarów.
Dobra, zobaczymy.
Ale fajnie.
Jeżeli zakręcą za nami, a chyba właśnie zakręcają, to ja po prostu wyskoczę z beczką za nimi.
Dobra, to idę na ster.
Ty po prostu płyń wprost. O. Kurde.
Uuu!
Wiedziałem, że tak będzie. Na szczęście płyniemy.
No ale oni nas ładują cały czas.
Spokojnie, zaraz wrócimy i się sobie poradzimy z nimi. To nie jest problem.
Jaki jest problem?
Otwarcie na nas dostali tylko dlatego, że mieli fart.
Odczepili się?
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Odczepili się, zostali z tyłu.
To spokojnie, pełen chill out.
Oni popełnili błąd. Oni robią coś takiego. Dobra, niwelujemy ich.
Poszła tą stronę, naprawiłem ster.
Oni robią coś takiego. Oni robią coś takiego, że zwalniają i ustawiają się bokiem do salwy. Co okej, jest legitną taktyką, pod warunkiem, że twój cel ci nie ucieka non-stop. Macie wektor. Skręcam delikatnie w lewo i zwalniam nas. W lewo 50, żagiel 50. Żagiel full lewo. Znaczy ster full lewo.
Zabiłem jednego.
Dobrze, jesteśmy full lewo. Walić go, walić, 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 walić. Cały czas macie wektor, jeszcze bardziej nas spowalniam. Borduję ich.
Nie mają żagla?
Mhm, zaraz będą mieli kotwę jeszcze. Nie ma nikogo na pokładzie. Uważajcie.
Jest jeden z tobą.
Obydwaj są. Uhu! Au, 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 au.
Idę tam.
Zatonęli. Nie żebym się chwalił, ale...
Ten słup tutaj centralnie przed nami po lewej
To jest słup graczy.
To jest...
płynie w stronę Wejla.
Trzeba ich zatopić. No dobra, to trzeba będzie... Dobra, ja ich ramuję, bo mamy pełen wiatr.
To ja się cofnę.
Ramuję ich, ramuję ich.
Dobra.
Gotów?
A ja biorę tego.
Odsuń się stamtąd, bo on ich ramuje.
Nie, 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 nie. Złap beczkę i wskocz do nich po prostu. No.
Aha.
Strzelili?
O.
Tak.
Ja.
No to skaczcie teraz do nich.
Czekaj, ja nas załatam najpierw.
Jasne, w locie gość mnie zesnajpił. Jest border na pokładzie?
Kurde, nie mam kul.
Nie mogę cię podnieść. Jest glitch.
Nie podnieś, nie podnieś.
O, fajnie, blunder bomby mi zabrakły? Ja pierdzielę. Dobra, musimy stąd wywalać. Przygotować się, wektor z lewej. Wektor. Go. Spowalniam nas.
Będzie wskakiwał.
Dostał strzała. Idę do niego na statek.
Snockbackowałem go.
Prawie zatonął. Obrońcie się.
Nie żyje.
Nie żyje.
Podwijam nam trochę żagiel.
Dobra, zatonie.
Cała tajna zbladeł.
My nie mamy dziury.
Dobra, bo z tego taranowania byłaby jedna. I to od razu tak nie można było zrobić zaraz po tym, jak go zobaczyliśmy, że będzie do nas strzelał.
Dobra, ale teraz strzelają do nas ghost shipy.
Płyńcie zatopić fort. Ja poczekam na backspawn. Jest szansa, że się postrzelamy. Jak się wiatr nie zmieni jakoś wybitnie, to powinniśmy być w stanie przeciąć im kurs.
Jep, to są cały czas ci sami goście.
Yep. No dobra, wektor. Jesteśmy w maksymalnym prawym. Spowalniam nas. O, skubani płynęli na nas.
Popcornowało mnie?
Brody jest na nich.
Ja też tam dopłynę do nich.
Oboje nie żyją.
Zabiłem jednego. Tak, dziękuję. A jednak chcieli walczyć. Ciekawostka. Myślałem, że mają dość już dzisiaj.
No ale płyną płynie z pełnym wiatrem na kierunku Thieves Haven.
Gdzie jesteśmy? Fort.
O nie, zawraca na nas. <laughs>
Jezus, błagam nie.
I don't want to. Czy ja
Bo on jedyną rzeczą, którą zna, to jest to, żeby wziąć w rękę firebombę i rzucić nią w nas.
Dobra, ja pójdę na spotkanie. Bez beczki, co prawda, ale whatever. Jestem na drabinie.
Mam wycelowaną w niego armatę.
Ja go zabiję i
Yep.
popłynie prosto. No, spróbuję taranować.
That's enough. That's enough. Yep, leci prosto w nas.
Już nie leci, bo go właśnie wyrzuciłem za burtę. <laughs> To ja jestem, nie strzelaj. Idealnie, idealny dodge w ostatniej chwili. Jej! I pełnym wiatrem na południe. Let's go. Tylko macie gostka w wodzie teraz, to wiesz.
We applaud your resilience, but maybe we can actually talk now?
No wiem.
<laughs> Nice. Długo tu pisałeś, <laughs> admirał? Wiesz co, mam fajny pomysł. Nie zabijajcie go. Niech sobie pobiega po tym forcie, on nam tam nic nie robi. A ja płynę do tego drugiego slupa i się ich zapytam, czy chcą alliance przeciwko Reaperom.
O, shit! Jak spojrzał się na nasz statek, to zobaczył mojego nika na nim, że jest kapitański.
Coś jest so useless.
Alliance? Guys, come on. Let's do an alliance and sink the Reaper's Brigantine at the fort of that big red skull up there.
Chyba umarł.
Alliance! Let's sing together! To nie zabrzmiało chyba tak, jak powinno zabrzmieć.
To jestem przekonany, że to lepiej zabrzmiało w twojej głowie.
Tak, zdecydowanie to zabrzmiało <laughs> lepiej w mojej głowie.
Let's sing together.
Dobra, skończyło mi się miejsce na dysku. Za długo ten livestream dzisiaj trwa, więc będziemy ściągali z VOD-a. Yeah, sorry, I
Okay.
had to alt tab for a moment. Unfortunately, I think my friend was a captain and I cannot open the flag box to change anything, and I'm stuck with this red Reaper mark.
Yeah, okay, it doesn't matter. We can work together. Take the man them.
<laughs> Yep, let's go.
Take for them.
Czy ty naprawdę przyprowadzasz ich tutaj, żeby...
It's a brigantine, by the way. So be careful, they have more cannons.
Yes, we got this.
Are you solo?
Żeby się zaraz nie okazało, że ten zatenki to jakiś, wiesz, sweter stulecia.
Yeah, I'm solo.
When you'll be ready, just say, and I will try to distract them so you can maybe board them or something, I don't know. I'm not that great in PvP.
I'm pretty good at PvP. We'll fix something.
Ktoś mi może wyjaśnić, co tu się od Janie Pawliło?
Sweet.
Jakiś jeden koleś jakiś lata nam po forcie i po prostu ten.
Ah! <laughs>
Drugi koleś właśnie Kari jakiegoś drugiego kolesia nakręcił, żeby przypłynie tutaj razem z nim jego slupem. No po prostu...
Najgorsze jest to, że skończyło mi się miejsce na dysku i nie mam na klipy. Muszę coś skasować, poczekajcie chwilę.
Nie wiem, gdzie jest ten ziomek.
Też nie wiem.
Zniknął. <laughs>
Ej, ej, chodźcie, damy mu ten.
Nie no,
Damy mu loot z fortu. Za bycie tym fajnym ziomkiem.
Możemy mu tankowy lód oddać.
Jasne.
dobra, bo za chwilę ja się wścieknę i zacznę łotać kanonbole na prawo i lewo.
O! Oddam strzała dla ściemy. Bo muszę gościa zbordować, no nie? Dobra, jestem. Zrobił anchor turna? Wait, wait, I fell off the ship!
Hey, yo, wanna team up?
Yeah, I'm from the sloop!
Oh shit, my bad, my bad, my bad, my bad.
Slow down! Slow down, I fall off the ship.
Bro, I didn't know, I didn't know.
Ej, nie strzelajcie do niego tak intensywnie. Ej, weźcie, bo od was jeszcze gotowy zatopić.
Względnie spokojnie.
No nie wiem, mamy tyle dziur, a jestem sam na statku.
Yo, peace, peace, peace.
Yeah.
Nie jesteś sam na statku.
I'm coming! Right, right ladder. I'm from the sloop.
Yeah, okay. Can you bucket? Can you bucket? I think I'm sinking.
Okay. Ah, no, it's fine. It's fine, you're not sinking.
Okay, nice, nice, nice. Just...
Co mamy teraz robić?
Nic naprawdę.
Chillować?
Dobra, go zone-bladderuję go, okej?
No ale co mam, chcesz, żebyśmy go zatopili?
Are you peace? Are you coming?
Nie, nie.
Come in peace? Come in peace? Come in peace? Come peace? No. They don't come in peace. They don't come in peace.
Bloody! God damn it, Bloody, stop it! We want to give him fort loot.
Yeah, but he started it.
Whoa, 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 whoa! What? We don't chill? Chill?
Yeah, sorry, it was a ruse. I'm basically the captain of this brigantine.
Oh.
We stole the other guy's sloop.
Oh, that makes sense. That makes sense.
Yeah. <laughs> Sorry, we were not sure would you believe me saying that I cannot access the flag box and stuff, but since you are here,
Oh my god. Yeah, I thought you were gonna like get me here, then get me to get the brig, and then double cross me, because it felt like that.
yeah, close enough. <laughs>
I felt like that would happen.
We just want to give you the loot for the fort. From the fort.
You want to give me the loot for I.
At least that, yeah,
Yes.
My plan was just to get the chest of legends and leave the rest to you, man.
Athena stuff. Actually, I don't think there is much more than that.
Yeah, there is one chest of legends.
Okay. Should you maybe fix your? Oh, okay, you have a guy. Okay, cool.
Yeah, we have it.
But we can do
I wouldn't say no to the thing. Yeah, fine.
Yeah, also the owner of that sloop is like shirtless guy. We are not sure where he went, so watch out.
Yeah.
<laughs> He may be aggressive.
You just disappeared.
Somewhere inside the fort.
Yeah, it was so suspicious. You were just on his boat the entire goddamn time.
Myślę, że jego statek, słuchajcie, zatonął, bo go nie widzę nigdzie.
Popłynął w cholerę gdzieś.
He just never bothered to come back.
Gdzieś tam za tamte skały. Ale mam szatański pomysł. O kurde! Nie, to się chyba nie uda. Ja byłem przekonany, że on tu ma skarbów więcej.
To się chyba nie uda. Nie, no nie będę aż taki wredny. Zrobimy kega, żeby było odklepać tego kega. No, mógł mnie nie zauważyć, wiesz, jak miałby słabe FPS-y, to... Widzi mnie. Jak ma słabe FPS-y, to ten. To mnie mógł nie zobaczyć. <laughs> Chyba jednak mnie widzi. A nie ma amunicji! <laughs> Nie miał amunicji, uratowało mi to życie. <laughs> Nie ten guzik! Dobra, żadnych obrażeń, keg obtrąbiony. <laughs>